O ludzie małej wiary, jak źle mnie znacie! Czy zapomnieliście, że jestem nieskończonym bogactwem? Dlaczego jesteście zaskoczeni rodzajem narzędzia, jakiego używam? Wielka i bezgraniczna jest moja moc. Sprawię, że moje słowa zostaną poznane za pośrednictwem nędznych dusz. Vasulo, wielu będzie mnie prosić o znak potwierdzający, że to orędzie pochodzi rzeczywiście ode mnie. Ale znakiem udzielonym przeze mnie jesteś Ty. Wyzwoliłem Cię od zła, budząc Cię. Wskrzesiłem Cię i wzniosłem do mojego serca, wylewając na Ciebie wiele z moich dzieł. Przyjmij to, co ja Ci daję, ponieważ mądrość Cię prowadzi. Vasulo, kocham Cię, maleńka, należysz do mnie. Moja córko, daj mi miłość i daj mi spoczynek, pozwól mi wypocząć w Twoim sercu. Zaakceptuj mnie, nie odrzucaj mnie. Vasulo, wiesz, ile lat czekałem, aż mnie przyjmiesz? O, jak byłaś oddalona od mego serca. Czy nigdy nie powiedziałem Ci, jak ja się wtedy czułem? Naprawdę nie przypominam sobie, Jezu. Powiem Ci, bałem się o Ciebie, byłaś oddalona ode mnie, a moje serce było zupełnie rozdarte smutkiem. Jak mogłaś się wtedy opierać mojemu wołaniu, umiłowana? Czekałem przez tak wiele lat. Vasulo, przyjmij moją miłość. Moja miłość Cię uzdrawia. Ja Cię nie odrzucam, Jezu, ale lepiej się czuję, dając i kochając, niż otrzymując. Sądzę, że mnie znasz. Byłam smutna, ponieważ niechcący wywołałam smutek Jezusa. On natychmiast to odczuł. Chodź ze mną, chcę ci powiedzieć sekret. Vasulo, wiesz, dlaczego cię kocham? Tak, już mi to powiedziałeś. Jest jeszcze jeden powód. Kocham cię, bo ty kochasz moje dzieci. Przyjdź więc bliżej mnie. Pozwolisz mi wniknąć do twego serca? Tak, Jezu. Czynisz mnie tak szczęśliwym, bo wiem, że mogę odpocząć w Tobie. Nie wypieraj się mnie, ja pragnę jedynie wnikać do serc. Prawdopodobnie znajdziesz w nich plamy. Czułam się zakłopotana, mówiąc: obmyję wszystkie nieczystości, jakie tam znajdę. Umiłowana, moja krew oczyści cię.
O ludzie małej wiary, jak źle mnie znacie!